Od drugiego września na terenie województwa warmińsko-mazurskiego ruszyły policyjne działania w ramach akcji Bezpieczna droga do szkoły. W powiecie nidzickim przed wszystkimi szkołami podstawowymi i gimnazjalnymi na przejściach dla pieszych stoją policjanci.
Głównym celem jest przede wszystkim zwrócenie uwagi dla kierujących, aby zmniejszyli swoją prędkość tam właśnie, gdzie są szkoły, gdzie jest przejście dla pieszych, ale również policjanci zwracają uwagę na osoby te najmłodsze, które idą do szkoły, aby przechodzili prawidłowo i prawidłowo korzystali z dróg.
Policyjnej kontroli podlegać będą również autokary i busy, które dowożą dzieci do szkół. W ramach akcji funkcjonariusze i strażnicy miejscy spotykają się z uczniami w placówkach, gdzie rozmawiają między innymi o zachowaniu ostrożności na przejściach dla pieszych i przestrzeganiu innych zasad bezpieczeństwa. czwartego września w zespole szkół numer trzy w Nidzicy dzielnicowy i strażnik miejski odwiedzili najmłodszych uczniów. W trakcie spotkania przeprowadzili test ze znajomości bezpieczeństwa w ruchu ulicznym. Zagadki pomagał odgadnąć jeden z bohaterów popularnej kreskówki. Najmłodsi nidziczanie z lekcji już wyciągnęli wnioski.
Pytania były na przykład, fi, czy Filip powin, powinien przes- przeszkadzać tacie, jak jedzie? Oczywiście, że nie. Jak przechodzi się, to najpierw w lewo, później w prawo, jak i w lewo jeszcze raz. Jak nic nie jedzie, to można przechodzić.
Czekać, aż będzie ym, zielone. A jak ma się zielone i jedzie policja albo straż, no to przepuszczamy ją. A jak już będzie czerwone, zanim oni przejadą, to się czeka.
Akcja Bezpieczna droga do szkoły potrwa do końca miesiąca. Policja apeluje również do rodziców, by ci przypominali swoim pociechom w trakcie roku szkolnego o zachowaniu ostrożności podczas drogi do szkoły.
Prezydent Bronisław Komorowski podczas wizyty w naszym mieście pogratulował Mławie kolejnej rekonstrukcji bitwy i wyraził nadzieję na kontynuację tego wydarzenia.
Kochani Państwo, całej Mławie, wszystkim mieszkańcom Mławy, ziemi mławskiej gratuluję dobrego pomysłu na bardzo skuteczną promocję miasta i ziemi mławskiej poprzez przypominanie tego niezwykłego fragmentu historii i Mławy, i Polski całej, jakim była Bitwa Mławska we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jestem pod ogromnym wrażeniem tysięcy, tysięcy ludzi, którzy przyszło tam w roli widzów, ale także widzów przeżywających to wszystko, ale także ogromnej ilości ludzi, którzy chcieli tam odegrać jakąś rolę. To nie jest, to nie jest teatr, to jest wspólne przypominanie niezwykłej historii i wspólne jej przeżywanie.
Dlatego serdecznie gratuluję i władzom miasta i wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że to niezwykłe wydarzenie ma miejsce i oby tak zawsze było przez wiele, wiele lat.
Podczas uroczystości pod pomnikiem Piechura prezydent Komorowski wspólnie z pułkownikiem Stanisławem Ślesickim, uczestnikiem bitwy pod Mławą, złożyli wieniec pod tablicą upamiętniającą żołnierzy Września. Prezydent Bronisław Komorowski zapalił również jeden z ośmiuset sześćdziesięciu czterech zniczy upamiętniających poległych w bitwie pod Mławą żołnierzy. Pod pomnikiem marszałka Piłsudskiego w Mławskim Parku i spotkał się z uczniami i nauczycielami pierwszego liceum ogólnokształcącego oraz mieszkańcami Mławy. Wizytę prezydenta Komorowskiego w Mławie zakończyła kolacja w restauracji Ambrozja.
Zwolennicy medycyny niekonwencjonalnej przez kilka dni mieli okazję wziąć udział w bioterapii, czyli spotkaniu z terapeutami, którzy pomagają odblokować kanały energetyczne w organizmie człowieka.
To, co my robimy poprzez zbieranie ludzi w grupy, działa na kilku poziomach. Jeden to jest właśnie działanie czysto energetyczne, czyli poprzez wyrównanie pola energetycznego wokół człowieka następuje zdrowienie, leczenie z najróżniejszych chorób. To jest aspekt jeden. Drugi aspekt, który tutaj ma miejsce, to jest terapia grupowa, czyli zbieramy ludzi w grupę po to, żeby energia była wyższa, po to, żeby doznali po prostu uzdrowienia w mocniejszym, można powiedzieć, bardziej skutecznie.
W spotkaniu wzięło udział kilkadziesiąt osób, które poddały się różnym zabiegom. Wśród nich znalazły się żywe dowody na to, że medycyna niekonwencjonalna przynosi efekty.
Ja już leczę się ponad rok, ponieważ zachorowałam na białaczkę. Teraz jestem już po najważniejszym cyklu leczenia i zostało mi dwa lata cyklu podtrzymującego. I w międzyczasie między kolejnymi cyklami chemioterapii poddawałam się też bioenergoterapii z rezultatem, jak widać, doskonałym. Bez żadnych efektów ubocznych. Wyniki krwi teraz mam w normie, wszystko mam w normie.
W pewnym okresie przestałam móc prawie że chodzić, bardzo bolało mnie biodro i miałam, mam zwyrodnienia kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Również ostatnio właśnie miałam uszkodzone kolano, miałam pękniętą łąkotkę, w zasadzie powinnam mieć zabieg operacyjny, kolano było bardzo obrzęknięte, bardzo mnie bolało. Po czterech dniach terapii kolano przestało być obrzęknięte i jak do tej pory funkcjonuje zupełnie normalnie.
Spotkanie z bioenergoterapeutą pozwala nie tylko na poprawę zdrowia, ale również na naładowanie na długie miesiące akumulatorów do dalszej pracy. Dlatego na spotkaniu pojawił się po rocznej przerwie Wiaczesław Szeremeta.
Dzisiaj przyjechałem w zasadzie bardziej profilaktycznie, żeby jakby podciągnąć to swoje zdrowie.
Muszę powiedzieć, że ta terapia bardziej małżonce pomogła, która przechodziła też taką ogólną nerwicę związaną no, z chorobami kobiecymi. I ona przez rok naprawdę wy- <laughs> wyglądała jak anioł, można powiedzieć. No dzisiaj też przyjechała bardziej profilaktycznie, namówiliśmy swoją mamę, żeby uczestniczyła dalej w tej terapii.
Bioterapia i medycyna naturalna mają pomóc Ostródzie stać się idealnym miejscem do podratowania swojego stanu zdrowia, a to za sprawą nowego projektu, który zakłada wykorzystanie istniejącej już nowoczesnej bazy hotelowej.
Coraz więcej młodych ludzi bardzo mocno patrzy na, na zdrowie, na to, na profilaktykę zdrowotną, na to, żeby się więcej ruszać, więcej ze sobą przebywać, żeby ten czas na odpoczynek był jak najdłuższy, bo wtedy po prostu dobrze się czujemy, nie musimy wydawać później na specjalistów, na, na, na niepotrzebne lekarstwa.
Dla osób zainteresowanych bioterapią mamy dobrą wiadomość. Kolejne spotkanie z terapeutami odbędzie się już za miesiąc. Udział w nim nikomu nie zaszkodzi, a wręcz może pomóc.
W każdym mieście powinny być specjalne miejsca, w których mieszkańcy mogliby się zrelaksować i odpocząć, a przede wszystkim spędzać wolne chwile. Teren przy Jeziorku Miejskim w Nidzicy jest jedną z ładniejszych części miasta. Od dwudziestego szóstego sierpnia trwały badania, dzięki którym uda się opracować kosztorys inwestycji.
Jeziorko jest to takie miejsce rzeczywiście no, z pełnymi walorami rekreacyjnymi. Zresztą to już było docenione dawno, dawno temu. To było miejsce, gdzie spotykali się mieszkańcy Nidzicy przed wojną. To było kąpielisko z całym zapleczem. I uważam, że no dobrze by było e, zrobić dokumentację, zobaczyć, jaki będzie kosztorys, jakie koszty doprowadzenia tego miejsca do takiego odpowiedniego standardu. No i wtedy, mając odpowiednie dok- dokumenty, mając odpowiednią wiedzę, no myśleć o tym, w jaki sposób to zrealizować.
Prace nad Jeziorkiem Miejskim zostały powierzone jednej z poznańskich firm, która wykonała szereg badań geotechnicznych. Ich wyniki pozwolą określić głębokość zbiornika, stan zamulenia, a przede wszystkim jakość gruntów. Wiadomo już, że na dnie znajduje się folia, a na niej betonowe płyty.
Przebudowa ma wyglądać tak, że po prostu będzie spuszczona woda ze zbiornika przy zamkniętym dopływie. Tutaj się znajduje dopływ z rowów melioracyjnych. Będzie spuszczona woda, następnie będzie, będą wybrane płyty betonowe, folia, no i yy, uformowanie dna i skarp i napełnienie wodą podziemną. Napełnienie wodą podziemną by gwarantowało wtedy, że woda by była lepszej jakości, jednak woda podziemna jest no, jak najbardziej czysta.
Badania zakończyły się czwartego września. Wstępny kosztorys prac modernizacyjnych pozwoli na zastanowienie się, skąd wygospodarować pieniądze na tę inwestycję.
Wygrana w totka, otrzymanie spadku czy awans w pracy to coś, czego życzyłby sobie chyba każdy. Dobra wiadomość, którą czasem uda nam się otrzymać, uskrzydla i czyni dzień piękniejszym. Jakie wiadomości najchętniej otrzymują na co dzień działdowianie?
Nie mam pojęcia na dzień dzisiejszy, nie wiem, chyba że wygrałem jakąś wielką wygraną na loterii. O, może tak.
Na przykład, że dziecko dostało w szkole piątkę.
Że moje wnuki są bardzo zdrowe. O!
Że moja kobieta wraca do domu z pracy, to chyba najlepsza wiadomość.
Że już mam skończone malowanie i posprzątane.
Wracamy z punktu totolotka, żeby wygrać. <laughs> Chyba tak.
Dobra wiadomość, zdrowie. Długie, długie zdrowie.
ósmego września przypada Dzień Dobrej Wiadomości. Mamy nadzieję, że tego dnia docierały do Państwa same pozytywne informacje. Takie święto może przypadać tak naprawdę każdego dnia w ciągu roku. Czasami nawet niewielka, pozornie mało istotna informacja potrafi nas uszczęśliwić. Warto więc cieszyć się z wszystkich pozytywnych zdarzeń.
Karate, judo, taekwondo, aikido czy M M A. Wszystkie te dyscypliny będzie można lepiej poznać podczas pierwszego Festiwalu Sztuk Walki i Kultury Japońskiej. Spotkanie odbędzie się w najbliższą niedzielę w Ostródzkim Amfiteatrze.
Cała impreza będzie się składała z kilku bloków. Na pewno będą to bloki poświęcone sztukom walki, przede wszystkim sztukom walki, w którym każda sztuka walki zaprezentuje pokaz, w którym będzie chciała pokazać jak najwięcej, jak najlepsze swoje cechy danej sztuki walki. Poza tym będą jeszcze programy artystyczne w wykonaniu naszych przyjaciół z Japonii. Będzie też, i tutaj taka niespodzianka, Chuck Norris, <laughs> ale to zobaczymy wszystko, wszystko już na amfiteatrze, także ja bardzo serdecznie zapraszam wszystkich.
Każdy, kto chce się przekonać, na czym polegają sztuki walki i ich konkretne odmiany, ma do tego doskonałą okazję podczas festiwalu. W imprezie wezmą udział również kluby spoza Ostródy. Honorowy patronat nad imprezą objął ambasador Japonii. Niedzielne popołudnie ma stać pod znakiem licznych atrakcji. Początek imprezy piętnastego września o godzinie piętnastej. Organizatorzy liczą, że dzięki imprezie zachęcą mieszkańców Ostródy do aktywnego spędzania wolnego czasu. Zbliża się jesień i zima, warto więc już pomyśleć, jak będziemy spędzać ten czas.